No to zostało ostatnich 5 kawałeczków. Tak. Pierwszy to chyba tutaj. Idealnie. Drugi kawałeczek, widać po kształcie, to może być ten, ale chyba nie, ale to nic. Odłożymy. Może być ten i to tak, idealnie. Zostały ostatnie 3. Tak. Więc ten przypuszczalnie pójdzie tutaj, nie tutaj, ale to jeszcze będzie czas. Ten tutaj przypuszczalnie pójdzie, tak, czyli zostały ostatnie dwa kawałeczki. Ten wiadomo, że pójdzie tu i został ostatni. Tak, ostatni. I oto dzieło, które układałem przez 3 dni. I to jest pokazany Nowy Jork. Tak.